I zaprawdę czas był już po temu, abym dalej szedł. I pielgrzyma cień, i najdłuższa chwila, i najcichsza godzina, wszystko mówiło mi, czas to najwyższy. Czas nabierał kilogramów i rósł w sposób istotom odzwierzęcym niepodobny. Przybierał na masie, pączkując niczym Saccharomyces cerevisiae, poddane chyżej fermentacji, tuż przed umieszczeniem ich wraz z innymi substratami w masie piekarniczej. Nie było już jednak żadnych mas piekarniczych, ani nawet samych piekarni. Ich czas przeminął. Podobnie jak w przypadku innych śmiertelnych profesji, które ludzie wymyślili sobie dla swej wygody. Znajdowały się skremowane lub złożone w gnijących trumnach, porzuconych bezwiednie w popłochu, kiedy czas najwyższy nadszedł. Stał i spoglądał na rowy pełne bałaganu, emanującego ludzką niechęcią do obcości. Otwory te wykopane w ziemi stanowiły jedne z ostatnich świadectw, jakie pozostawili po sobie jego pobratymcy, spieszący się do przedświata dziecięcego, z którego na powrót mieli się wyłonić, gdy czas przestanie już rosnąć i pęknie po smoczemu, jakby łyknął nieopatrznie gorejącą wewnętrznie owcę. Wtedy znów nabiorą formy materialnej, ochładzając się i skraplając, by u szczytu swych dokonań zamarznąć i spotkać się z tym, który tkwi w lodowym jeziorze. Wówczas ponownie skarleją i sublimują, by doświadczyć swego odwiecznego pragnienia, o którym przed wiekami zapomnieli. Świadectwo jednak, które obserwował, nie naprowadziło go na takie wnioski. Nie mógł swym umysłem ogarnąć złożoności, jaką postawili u podstaw świata pierwsi architekci o dłoniach pooranych i umysłach skażonych zazdrością. Jego głowa nie dysponowała wystarczającymi pokładami energii pierwotnej, wyparta przez dogmat ewolucyjny. Posiadał myśli zwyczajne, można by rzec, że pospolite. Bał się końca i rozpaczał za początkiem, początkiem, w którym istnieli także pozostali. Dzisiaj nie istniał już nikt. Liście stały się większe, paprocie nabrały powagi, przestały czołgać się po ziemi i nabrały drzewnego majestatu, odebranego im dawno temu, gdy zagłada zstąpiła na jaszczury. Pnącza i korzenie pokonały marmury i beton, przedzierając się przez cywilizacyjne ostoje stateczności.
W jaki sposób mógł to jeszcze pamiętać? Dlaczego miał w głowie okresy, kiedy to ludzkość władała roślinami? To, co czyniły teraz, sprawiało wrażenie, jakby tylko czekały na zniknięcie swego największego wroga, by wystrzelić z pełną mocą i zawładnąć odebranymi naturze terenami. Wyzwolone z donic, wypuszczone z grządek, wyemancypowane ze szklarni, silne i samodzielne, niezależne od terminów podlewania i ciepła z kaloryfera czy światła z zarolety. Teraz pnącza pięły się ku górze, ku jasności i ku egzystencji w kółko się odradzającej i eskalującej swe pełne saturacji łodygi o strukturach tak mocnych i stabilnych jak nigdy przedtem. Wiedział, że koniec jest bliski. W rowie spoczywały ciała. Ciała gnijące i ciała rdzewiejące, do wyboru, do koloru. Zeskoczył, opędzając się od much brzęczących koncertowo. Postąpił kroków kilka i rzucił okiem na płaszcze, które przejmował już mech. Obok leżał jednak korpus stabilniejszy, nieco trwalszy, choć równie zawodny. Przesunął go o sążeń i podpiął doń kabel ze swojego ekraniku solarnego, który ukradł jeszcze, gdy przedmioty posiadały właścicieli. Lubił zaglądać do pamięci tych mechanicznych. W przeciwieństwie do mózgowych nie gniły tak szybko, gdy ich właściciel opuszczał świat. Pierwsze z ciał nie posiadało już myśli czytelnych. Na wyświetlaczu zamrugały jedynie glicze i errory. Drugi, podobnie i trzeci, dopiero narząd elektryczny odpowiedział na jego wezwanie. Ekran zamigotał i zaszeleścił. Z głośników zabrzmiał cichy i nieczysty dźwięk, będący głosem żeńskim. Niepodobnym było jednak rozszyfrować treść przekazu ustnego. Musiał ograniczyć się do obrazów, migawek z życia androida. Przelatywały szybko, nierytmicznie. Ujrzał wielką wodę, czystą ciecz pełną radosnych ludzi. Wodę z czasów, gdy jeszcze była przejrzysta. Zobaczył też miasta i przystanki, osiedla pokryte betonem i polityków przyjaźnie machających do tłumu. Wszystko to tworzyło iluzję przeszłości. Poczuł radość. Dawało mu to nadzieję, że ktoś oprócz niego jeszcze egzystuje. Ktoś, kto dobrze myśli o dawnych czasach, a nie jak napotkani przezeń nomadzi gardłuje jeno na zło, które ludzkość spuściła na siebie swą głupotą nieprzeniknioną i pychą niepohamowaną. Szukał dobrych myśli, cieszył się, lecz spochmurniał. Na ekranie obraz szczęścia przerwał się trafieniem właściciela pamięci do ciemnego pomieszczenia, w którym zamaskowany jegomość z pomocą narzędzi zadawania bólu wwiercał się w bezbronne kolano i zatapiał w unieruchomionych ramionach. Mężczyzna wyłączył swój ekran.
Nie mógł już dłużej przyglądać się tym torturom w anturażu śmierci, pośród którego koncerty ogrywały zastępy leśnych muszysk i padlinożernych stworów o sześciu nogach i chitynowych pancerzach. Schował w ten czas przyrząd do torby zawieszonej na ramieniu i z gniewem na obliczu wykaraskał się z dołu. Opuszczając las, spostrzegł walające się wszędzie śmieci. Resztki po klientach tej restauracji świata, których nie miał kto umieścić w koszu. Roiło się tu od niepozmywanych talerzy i umorusanych osadem po kawie kubków, które zwierzyna trącała nosem i raz po raz padała, zadławiona wiecznym plastikiem, sukcesywnie odradzającym się i niewrażliwym na upływ czasu. Ciągnął swój wózek, który podskakiwał żałośnie na wybojach i trzeszczał, jakby planował za moment się rozpaść, jak wieża zbudowana na piasku. Nie miał jednak innego wyjścia. Tylko taki przyrząd mu pozostał. Ciągnął swój dobytek, przeglądając śmieci w poszukiwaniu nadziei, której niewiele w powietrzu pozostało. W ostępach leśnych spostrzegł przemianę. Dawniej, gdy jeszcze miał znajomków i kompanów do picia, niepodobnym było spostrzec w gęstwinie czy na ścieżce myłkusa. Myśliwi tępili je ostro, twierdząc, że są szkodliwe dla swej populacji i tworzą słabsze osobniki. Strzelali więc i wieszali zdegenerowane poroża na ścianach swych domków drewnianych. Teraz w lasach rządziły wilki. Nie istnieli już żadni sztuczni myśliwi, żadni zorganizowani prawem reduktorzy, terminatorzy, asasyni ani aborterzy. Natura sama zdecydowała, że myłkus stanie się nową ewolucyjną formą. Czyżby zatem dawni łowczy się mylili? Czy likwidowali zdeformowane osobniki i zatrzymywali postęp? Na to wychodziło, skoro samoistnie dalej się mnożyły, nieograniczane przez prawa pierwotne. Protagonista nigdy nie polował. Nie znał się przesadnie na zdrowiu jeleni, danieli i saren. Obserwował je jednak ostatnio coraz częściej. Było ich więcej, mimo że liczba wilków wzrosła. Populacja roślinożernej zwierzyny wcale nie zmalała. Zagarnęła tereny dawniej należące do ludzi. Zjadła resztki ich toksycznego jedzenia i urosła, jak rosły co pokolenia płody rozrywające z roku na rok coraz silniej łona swych matek, faszerujących je nieświadomie antybakteriami ze ścięgien udręczonego w obozach drobiu pozbawionego dziobów przy urodzeniu. Te mroczne wizje miał teraz przed swymi oczyma, spoglądając w absolutnej ciszy na gromadę ośmiu kozłów myłkusów. Po chwili oddaliły się energicznie, a on pozostał sam na sam ze sobą i swoim lugerem. Lugera znalazł w piwnicy, zapuszczonej piwnicy, w której wytworzył się nowy ekosystem, pozwalający milionom pająków hibernować się i przybierać postać ośmionogich mumii zawieszonych pod sufitem. Wilgoć i wieczny chłód. Jedno okno usadowione na wysokości chodnika wpuszczało do wnętrza snop światła, który rozszczepiał się, przenikając przez postrzępione fragmenty dawnej szyby, pokrytej teraz resztkami pajęczego pokarmu. W starym metalowym wiadrze spoczywały truchła żab.
Zeschnięte na wiór, lecz nadal kształtnie. Nieszczęsne płazy musiały wpaść tam ongiś i z uwagi na kształt pojemnika nie miały jak się wydostać. Umarły z pragnienia, ginąc obok ciał swoich pobratymców. Mężczyzna kopnął wiadro, przewracając je. Wypełzł z niego duży czarny pająk, który w przeciwieństwie do swoich rodaków nie zadomowił się pod sufitem, pogrążony w wiecznym śnie. Dzięki jednak temu kopniakowi żadna żaba nie mogła już zginąć w tym dziwnym miejscu, przepełnionym trutką na myszy i pozatrzaskiwanymi pułapkami. Luger spoczywał w skrzynce na kwiaty. Był porysowany i zakurzony. Prawdopodobnie stanowił pamiątkę z czasów Rzeszy. Nie sposób było w tej przestrzeni określić, czy działał. Zabrał go. Nic poza nim w piwnicy nie nadawało się do użytku. Zwilgotniałe plakaty, zatrzymane zegary, puste pojemniki, podziurawione opony i mnóstwo pajęczyn. Przedmioty, które utraciły swe zastosowanie jeszcze w czasach, kiedy ludzie mieli jakieś zastosowanie. W piwnicy mieszkał degenerat. Nie miał już fizycznej postaci. Egzystował w formie dusznej i w takiej właśnie uprawiał swoje degenerackie aktywności. Pozostały po nim cienie na ścianach. Martwe światło odbite od szeregu kawałków szkła wpadało przez kratkę w górnej części drzwi i rozświetlało chłodnie. Na podłodze zachowały się ślady posoki, zupełnie suche, przypominające leciwą farbę, tracącą powoli pigment. Otworzył skrzypiące wrota i spostrzegł zmazę na żółtawej ścianie. Ślady po praktykach, jakie cechowały miłośników zadawania bólu. Gdzieś w wymiarze dosięgalnym dla dusz brzmiał jeszcze niczym echo krzyk kobiet, zaciąganych tu regularnie i maltretowanych, jak maltretuje się istoty niewzbudzające sympatii. Najwyraźniej ów degenerat, który teraz znajdował się na płaszczyźnie bezcielesnej, nie posiadał empatii. Wyzbył się jej podczas pracy przy produkcji śniadań, które sygnował własnym nazwiskiem i które wypełniał w ilościach niebotycznych białym złotem, które z ukrycia mordowało swych konsumentów przez lata, podsycając w nich choroby, przez które finalnie polegli. Protagonista nie znał degenerata osobiście. Wiedział, że chadzał na polowanie i wycinał lasy, by sadzić buraki cukrowe. Na tym jednak jego wiedza się kończyła. Był to człowiek medialny, który uciekając przed fleszami, zaszywał się na odludziu i oddawał swym bluźnierczym fetyszom. Tak Luger znalazł się w jego posiadaniu, wykopany z piwnicy. Mógł działać. Podniósł go i spoglądając na las, przyłożył do swej skroni, po czym nacisnął spust. Broń okazała się niesprawna. Powtórzył próbę, lecz nadaremno. Nie dane mu było dzisiaj zginąć, mimo że pragnął tego skrycie. Chęć ta narodziła się w jego głowie, gdy uświadomił sobie, że przeszłość nie wróci. Jego era wydobywcy została zakończona. Przerwano ją brutalnie i nazwano go zdrajcą. Pozostawił po sobie zmiany, których żadna siła, czy to ludzka, czy nadludzka, nie mogła już cofnąć. Temperatura rosła z każdym miesiącem coraz szybciej.
Przybliżała rzeczywistość do absolutu, odparowując ją coraz sprawniej. Pocił się, lecz bał poparzeń słonecznych, dlatego nie zdejmował z siebie grubego odzienia, pozwalającego mu uchronić się przed kleszczami. Kroczył wiecznie zmęczony i wiecznie mokry, gdyż deszcze atakowały go znienacka, nie dając szans na umknięcie i rozłożenie namiotu. Gdy leżał na brudnym kocu po zmierzchu i nasłuchiwał rykowiska, przypomniało mu się, jak po raz ostatni wędrował z pobratymcami. Mimo wcześniejszych zapewnień, zdecydowali się wówczas rozpalić ognisko. Noce nadal pozostawały chłodne jeszcze wtedy, dopiero w maju robiło się cieplej. Protagonista nie wierzył w przesądy, lecz mimo to uległ namowie siostry i pozwolił na przenocowanie w tym miejscu. Noc niosła ze sobą koszmary i marzenia. Zwykle te drugie, jeśli już się pojawiały, przeradzały się po chwili w opcję pierwszą. Dominujący niepokój i atmosfera grobowca udzielały się wizjom onirycznym, które niczym duch białej damy nawiedzały pałace podświadomości tych hardych na ciele i duszy mężczyzn oraz kobiet. Woń grobowa, przemierzając ostępy węchowe, samoistnie wypełniała komnaty i spływała po pilastrach sennych. Ornamenty naściennych herbów przybierały kształty sepulkralne, wprowadzając żałość i smutek, przesłoniwszy to, co każdemu z osobna rodziło się szczęśliwego w głowie. Pesymistyczne wizje świata i obecnych czasów, które podobnie jak ów posąg walecznego człowieka na wzgórzu kiedyś staną się nierozpoznawalne z bliska, owiane tajemnicą i niepamięcią, jeno pobieżnie dające się poznać z daleka, z detalu swe szczegóły nieodwracalnie utracą. Tak też i dziwić się nie można, że tak złe charaktery w ludziach powstawały. Czyż prawda? Czy na pewno tylko atmosfera sprawiała, że stawali się tym, kim byli? Jeśli tak, to dlaczego inni różnili się od nich i oni od siebie wzajemnie? Jak też tłumaczyć, że i dawniej, gdy mlekiem i miodem świat płynął, jednostki złe wewnętrznie również się rodziły? Dziwne pytania nawiedzały głowę na wpół śniącego już protagonisty. Nie mógł otworzyć oczu, ale nie czuł, że śpi. Znalazł się teraz między jednym a drugim, w najgorszym możliwym położeniu, nie wypoczywając, lecz i nie mogąc nic zrobić, tkwiąc w absolutnej niemocy. Obudził go natomiast pikacz, który od czasu kilku nieudanych prób opuszczania świata żywych stał się dla niego sensem istnienia. Kroczył więc zgodnie z jego częstotliwością. Przyrząd zachowywał się niczym radar. Pikał szybciej, gdy jego użytkownik poruszał się w odpowiednim kierunku. Kroczył więc niepewnie, acz dynamicznie. Noc pozostawała ciepła, zupełnie nie taka, jaka być powinna. W lesie unosił się dym. Coś zapłonęło. Wilki wyły, a drobnica leśna uciekała przed ogniem. Żar dochodził natomiast z piekieł. Mężczyzna ubrał maskę, bo dym stał się gęstszy i utrudniał mu oddychanie. Spostrzegł, że pod jego nogami krzątają się fragmenty ubrań, a w tym hełmy. Znał te hełmy.
Bawił się on dziś w rekonstrukcję, kiedy jeszcze zabawa miała rację bytu. Kopnął jeden z nich, a ten potoczył się po trawie i zastygł. Był to hełm Wehrmachtu. Nie powinno go tu być. Powinien spoczywać w muzeum na wysypisko historii. On jednak wyrósł sobie w lesie niczym muchomor sromotnikowy. Nie był ponadto samotny. Jego bracia wydobywali się z ziemi i ogarniali przestrzeń. Mnogość hełmów, mnogość rękawów i insygniów. W dymie majaczyły też flagi. Czerwone flagi z gwiazdami, sierpami i swastykami. To działo się teraz. Posłyszał głosy. Dusze opuszczały piekło, które zostało stopione. Lodowe jezioro niemal wyparowało i uwolniło tych, którzy spoczęli na jego dnie. Padały słowa francuskie, niemieckie i rosyjskie, ale języków tak naprawdę było więcej niż podczas obalenia wieży Babel. Dźwięczna siła parowała ku górze, a on cierpiał, trzymając się za głowę i zatykając uszy, na ile potrafił. Hałas nabierał na sile, odgłosy radości przeplatające się z rykiem niebotycznego cierpienia. Dusze odchodziły do pleromy. Tego był pewien. Czytał o tym w księdze, którą ktoś kiedyś porzucił przy drzewie rodzącym żołędzie. Nie spodziewał się, że doświadczy tego dzisiaj. Nie oczekiwał, że kiedykolwiek będzie mu dane uczestniczyć w tym wydarzeniu. Wrzaski stały się tak silne, że aby nie stracił głowy, musiał sam zacząć krzyczeć. Z początku rzucał jedynie nieartykułowane dźwięki gniewu, ale potem począł wyznawać swe grzechy i prosić o pokutę oraz przeniesienie go wraz z potępionymi do absolutu. Zbudził się o świcie. Nie miał siły wstać. Żyły na jego dłoniach niemal zrosły się z korzeniami drzew, które wygrzebały się z gleby obok niego. Drzewa te zachowywały się dziwnie znajomo. Nie wykonywały ruchów ani nie wypowiadały słów, ale czuł z nimi więź. Poczuł w tej chwili ogromną łączność ze światem, którego nie rozumiał i rozumieć wcale nie musiał. Miał w nim jedynie żyć, a po śmierci dać swym ciałem paliwo dla innych bytów, które nie cieszą się niczyją sympatią. Gdy polegnie, wyrosną na nim grzyby, a po nich chodzić będą mrówki, które odstraszą kleszcze, których tak bardzo zawsze się bał. Cieszyła go wizja, iż nie stanie się pokarmem dla pajęczaków. Pochłoną go natomiast inne organizmy, które potem same wymrą, a ich dusze, podobnie do jego duszy, doświadczą apokatastazy i odrodzą się, by przeżyć ponownie te same życia w kolejnym cyklu świata. Cyklu, w którym te same błędy znajdą swoje odwzorowanie. Cyklu, który nie przyniesie niczego nowego, a powieli jedynie zjawiska, jakie już miały miejsce. Będzie taki sam i tak samo zdegraduje materię, która dana jest duszom. Dusze bowiem kiepską mają pamięć i szybko zapominają, co robiono im złego, a jeszcze szybciej zapominają, co one robiły złego. Jedynie skały zachowają pamięć. Pozostaną, przekształcą się fizycznie, lecz zachowają swój idealny stan duchowy.
Te skały skruszą wszelkie hełmy i zmiażdżą pozostałości, które mogłyby przynieść nowej generacji dusz wieści o przeszłości materii. I tenże cykl obserwował już po raz nieskończony. Nie mógł wiedzieć, która to powtórka, który raz zasiada nad tym samym wspomnieniem, w którym dopuścił się tej samej zbrodni. Las natomiast rósł. Wchłaniał ciała oparte o pnie, zakrwawione truchła i ich parszywe ubrania pokryte juchą. I tak wszystko stawało się jednością, aby na zgliszczach przywróconego do porządku świata mogło po raz kolejny narodzić się życie, o którym powie się potem, że wyszło z żebra lub gliny, jaką w swych trzęsących się dłoniach uformował niedoskonały demiurg, wojujący z absolutem jak Aryman z Ormuzdem. Życie to zaś nieuchronnie prowadzić miało do śmierci, która prowadzić miała do życia, które prowadzić miało do śmierci. W ten sposób prawdziwy koniec nigdy nie nadszedł, a tragedia trwała wiecznie.